Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o moich doświadczeniach z Wheeler po ponad pięćdziesięciu dniach grania tą postacią. Początkowo planowałem grać nią sto dni, jednak dnia sześćdziesiątego, kiedy w ciągu godziny pokonałem antycznego Heralda, Pugaliska i dwa razy antycznego Hulka, stwierdziłem, że nie ma to większego sensu. Niestety po walce z bossami rajdowymi w Don't Starve Together większość bossów z podstawki jest zwyczajnie za prosta. Chociaż nie będę ukrywał, że choroba tropikalna dała mi w kość. Jest to trudna mechanika bez pokrzywy. Na szczęście pewna przytomna osoba na live przypomniała mi, że można jako lekarstwo użyć sadzonek drzewa herbacianego. Nie muszę chyba mówić, że królowa żuczków również została zabita. Teoretycznie mogłem się pobawić w budowę swojego miasta, jednak bez większego celu nie czułem tego. Co do Wheeler jako postaci. Niestety jej zmniejszony ekwipunek sprawiał, że nie mogłem zbytnio korzystać z dodatkowej prędkości jeden procent za każdy wolny slot, ale jej umiejętność dodżowania jest bardzo fajna. Dzięki niej byłem w stanie przemieszczać się szybciej, a w dżungli nie musiałem się specjalnie martwić różnego rodzaju zagrożeniami. Przy walce z przeciwnikami dodżowanie również było użyteczne, bo w momencie wykonywania uniku postać jest nieśmiertelna, więc idealnie do klepania stacjonarnych muchołówek. Niestety umiejętność ta potrafiła również zawieść. Przy walce z antycznym Hulkiem kilka razy się zdarzyło, że postać zablokowała się o przeciwnika, co skutkowało otrzymaniem naprawdę mocarnej ilości obrażeń. Jednak do unikania jego pocisków idealnie. Jej wyrzutnia naprawdę się przydała do walki z na przykład hipopotamowłosiami lub do polowania na ptaki. Myślałem szczerze, że nigdy nie użyję jej kompasu, który wskazuje przedmiot, który wsadzimy w wolny slot, a jednak kiedy potrzebowałem nitry do prochu strzelniczego, był jak znalazł. Tak więc postać ta posiada bardzo dużo plusów, jeden dosyć znaczny minus w postaci mniejszego E Q. Polecam serdecznie do gry, takie siedem na dziesięć. Dziękuję więc za oglądanie, zapraszam na wieczorne streamy około dwudziestej, gdzie gramy różnymi postaciami. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!